Hej, witajcie, z tej strony Marcin, kolejne spotkanie od strony kuchni z wojownikami Zamku Mgieł, dosłownie od kuchni, bo znajdujemy się w mojej kuchni, a wy tego nie widzicie. To tak właśnie na, na, na wstępie chciałbym to właśnie powiedzieć. E, ustawiam oświetlenie, bo przy ostatnim e, nagraniu miałem zieloną głowę, e, lekkie zielone włosy, ale ja mam włosy, jestem szatynem, e, więc to nie ma w ogóle żadnego znaczenia z żadnym e, ruchem, ani z takimi innymi pierdołami. Po prostu green screen się wkradł, złe oświetlenie i, i tak to właśnie jest. Na razie robimy na green screenie, bo lubię takie akcje w ogóle. Lubię takie klimatyczne akcje. E, Ale dobrze, nie o tym. Słuchajcie, w dzisiejszym naszym spotkaniu e, to będzie takie cykliczne, raz na jakiś czas. W tym spotkaniu chciałbym poruszyć temat postaci, które występują w naszym słuchowisku, gdyż to ma być taka seria postaci, które już znacie, a wraz z postępem naszego słuchowiska poznacie jeszcze inne postaci, które, których jeszcze nie znacie, a które poznacie. Jak widzicie, za mną z tyłu wstawiłem na green screenie Wyspy Południowe, odcinek, który się fajnie nawet oglądał. Nie wiedzieć czemu, niektóre lepiej, niektóre gorzej. Historia fajna, że wszystkich historii żeście nie przesłuchali do końca. To jest moja wina, wina złej e, promocji. E, powiem wam szczerze, ja lubię robić niż, niż, niż siedzieć przy komputerze i, i, i zajmować się pierdołami. Ale promocja jest też bardzo ważna, tym bardziej, że ogólnie w głowie fana fantasy w większości, którzy się nie interesują, istnieje tylko Wiedźmin, Władca Pierścieni, tam powiedzmy jeszcze Harry Potter i te inne rzeczy, więc bardzo ciężko jest się z nowym pomysłem, który nie jest, uwaga, oparty na żadnej grze, na czymś, co już istnieje, nie jest jakąś tam franczyzną, powiedzmy. Ciężko jest w ogóle z czymś wystartować. My to robimy i idzie nam, idzie nam dobrze. W każdym razie, słuchajcie, jedna rzecz. Zaczynamy taką króciutką serię przedstawiania wam postaci. Za mną Wyspy Południowe, a jeżeli Wyspy Południowe, to krótka geneza i krótko o postaci, o której dzisiaj będziemy mówić, mianowicie szamanie Światłosławie. Najpierw Wyspy Południowe. Mo- motyw Wysp Południowych występ- występuje u mnie dość nieprzypadkowo, ponieważ budując kontynent Antorię, chciałem zbudować, powiedzmy sobie, różnorodność w sensie przyrodniczym, w sensie klimatycznym i w sensie takim, powiedzmy, etnicznym na kontynencie. Ponieważ istnieje mapa kontynentu Antorii, która jeszcze jest nieskończona, bo nie mam czasu na wszystko, żeby wszystko zrobić naraz, ale są różnego rodzaju krainy. Jest na przykład wyżyna wysokich traw, nie ma to nic wspólnego z trawą. Jest, jest wyżyna tysiąca wodospadów, Kraina Tysiąca Wodospadów. Jest, są ziemie zachodnie Pyronu, są ziemie na Siemiradu u góry, są ziemie juryckie o, o Kajmirze kiedy indziej, słuchajcie. Dzisiaj zajmiemy się Wyspami Południowymi, czyli małym archipelagiem wysp, które znajdują się zupełnie na południu Antorii, gdzie to zamieszkują właśnie ludy indiańskie, ludy powiedzmy sobie tubylcze, tak jak to nazwaliśmy w naszym właśnie odcinku Wyspy Południowe. I tam właśnie jedną z postaci, którą gra Dariusz od nas w słuchowisku, niewspomniany przeze mnie, jakimś cudem, człowiek instytucja. Słuchajcie, człowiek, który y, zna się na tych klimatach, który doradzał mi, jeżeli chodzi o te klimaty, który, który uwielbia te klimaty, w sensie y, y, podróże do dżungli. Facet widział naprawdę, nie, nie chcę wchodzić w szczegóły, ale, ale jeżeli ktoś by chciał się zainteresować, to Dariusz prowadzi też y, Facebooka, y, link, jeżeli się zgodzi, wstawię w opisie, jeżeli się nie zgodzi, szukajcie go. Y, w, w każdym razie y, jakimś cudem go wczoraj nie wymieniłem. Z tego miejsca, Dareczku, chciałbym cię jeszcze raz bardzo przeprosić. Oczywiście ja sobie robił dzisiaj, ale, ale, ale też właśnie wymieniłem Łukasza, wymieniłem Dawida, Jagodę, Marka, a zapomniałem, kurczę, o człowieku, który nagrał dla mnie setki wersów. Zdarza się. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o Wyspy Południowe, archipelag na południu, klimat bardzo ciepły, chciałem zrobić dżunglę i dżunglę zrobiłem. Wydaje mi się, że efekty dżungli i efekty przemieszczania się po dżungli i ten krajobraz został przede mnie, przeze mnie fajnie oddany. Mówią tam po hiszpańsku. Użyty był translator, Google Translator i użyty był oczywiście sztuczna inteligencja do generowania. Użyta była też sztuczna inteligencja do tworzenia tych wszystkich regionalnych pieśni, co tam Indianie śpiewają w tle. Nie było tak łatwo tego wygenerować, ponieważ jeżeli wpisujecie Indians, nie? W, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to on wam wygeneruje Indians, ale z Indii, a nie Indian z Ameryki Południowej, tudzież Północnej, więc powiem wam szczerze, że było to ciężko, no ale trzeba było wpisać Native Americans i wtedy dopiero, powiedzmy sobie, sztuczna inteligencja zaczęła, zatrybiła, że chodzi o tych Indian, a nie o Indian z Indii. No, meandra sztucznej inteligencji. W każdym razie zrobiliśmy to w ten sposób. Historia Wysp Południowych u nas w naszym słuchowisku jest bardzo krótka i bardzo taka, powiedzmy, epizodyczna, ale bardzo ważna, gdyż kapitan Leandro zostaje wysłany przez Najwyższą Radę do do Oleśmianu, żeby znalazł szamana Światłosława, e, przepraszam, Żorża z Oleśmianu, a tamtejszy mag Kordian wysyła e, właśnie naszego Leandera na Wyspy Południowe, tam do szamana, gdyż szaman, oczywiście jeszcze była pomocna misja kapitana Leandera od maga Joachima, żeby przetłumaczył księgę, Wielką Księgę Księżyca, jeden rozdział, rozdział otwarcia, gdyż mag Joachim chce zajrzeć do grobowca, który znajduje się w wąwozie umarłych. Słuchajcie, ta historia jest bardzo zawiła, ale bardzo ciekawa. Zainteresujcie się, posłuchajcie od początku. Wiem, technicznie uczę się cały czas. Jestem czterdziestodwuletnim chłopem, który uczy się od podstaw, powiedzmy, udźwiękowienia produkcji i też aktorstwa głosowego, no bo nie jestem głosem, aktorem głosowym. W każdym razie, ta zawiła sytuacja sprawia, że kapitan Leander wylądował na Wyspach Południowych, właśnie u szamana Światłosława, który zna język demonów. Swoją drogą, Światłosław to jest ciekawa postać. To jest człowiek, który żyje między tymi plemionami, który nie jest sprecyzowany do końca, czy jest stamtąd. Tego specjalnie nie robiłem. To nie jest człowiek, który na, na, na grafikach, które generowałem przy A I, jest typowym, powiedzmy, Indianinem, typowym native'em stamtąd, tak jak wydawało się wszyscy, wszyscy ci ludzie, ci ludzie stamtąd, których słyszycie. Ale zauważcie, że na przykład wygenerowana przeze mnie Indianka, która w pewnym sensie, w pewnym sensie jest częścią historii, jest generowana przeze mnie i bierze udział w misji, którą powierza Światłosław Leanderowi, żeby ten znalazł roślinę potrzebną do rytuału. O rytuale jeszcze powiemy. Jeżeli ktoś, kogoś interesuje taki temat rytuału w dżungli, na ten temat będzie więcej, ponieważ my na razie stara-, staraliśmy się przez to, żeśmy teraz stworzyli, oddać potęgę właśnie, słuchajcie, pewnej innej czynności, którą polecił Światłosław Leanderowi, by ten przypomniał sobie, kim jest, ponieważ i znowu musimy się odwołać do historii, ponieważ kapitan Leander poprzez działalność jego ojca jest na niego narzucona klątwa, klątwa zapomnienia, kim jest, kim był jego ojciec, jaka, jaki jest cel życia Leandera, jego ojca i w ogóle tej grupy ludzi, jak Żorż z Oleśmianu, jak Sambor na ziemi, w tym miejscu. Więc słuchajcie, moi drodzy, to nie jest takie proste. Leander, przybywając na Wyspy Południowe, chcąc wyruszyć w głąb samego siebie, ponieważ kto powiedział Leanderowi o tym, że być może jest z nim coś nie tak? No, pewien demon, którego poznajemy lepiej, dokładniej Już w najnowszym odcinku, który będzie nosił tytuł Bunt Piorunu. Ale już słyszeliśmy ten głos. W bibliotece słyszeliśmy głos, który powiedział Leanderowi, kim jest. Kim może być, ale nie powiedział mu wszystkiego. Dlatego Leander, wodzony ciekawością, posiadający księgę Husarianie, która powoli odkrywa przed nim historię jego ojca, dziadka i w ogóle, em, musiał wyruszyć w głąb samego siebie, gdyż zdjęcie klątwy nagłe może kosztować go życie. To jest klątwa. Z klątwami nie ma żartów. Więc naprawdę, uwierzcie mi, zawiłość tej historii jest o wiele bardziej ciekawa niż możecie sądzić na podsłuchaniu losowo wybranego e, słuchowiska. Trzeba słuchać od początku, wszystko się zazębia. A nawet jeżeli coś się na razie nie zazębia, to ja to znajdę i to zazębię, ponieważ cała historia jest w mojej głowie. Nie jest to książka. Tego nigdzie nie ma. To jest tworzone z mojej głowy. Scenariusz jest tworzony na podstawie tego, co ja sobie na, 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 nakreśliłem. Więc nie można wszystkiego nagle wiedzieć. To ta przygoda odsłania przed nami etapy, etap za etapem. Także taką rolę w całym tym słuchowisku pełni szaman. Bez szamana Światłosława nie ma dalszej części, mianowicie Leander, nie Leander, Joachim nie może dostać się do, do grobowca. Swoją drogą, jeżeli ktoś słuchał stare odcinki z naszego początku, ten na pewno już pamięta e, słuchowisko o tytule Grobowiec. Tam już był Joachim z Kordianem w środku w tym grobowcu. W naszej historii, którą tworzę od początku, tej historii jeszcze nie ma, więc grobowiec nowy dopiero powstanie. Będzie to przygoda, teraz wam mogę powiedzieć, a la Indiana Jones. Będzie to zupełnie inna przygoda niż tą, którą pamiętacie. Ale nie chcę teraz o tym mówić. Szaman Światłosław to jest, to jest nasz dzisiejszy, nasze dzisiejsze Wyspy Południowe ogólnie, to jest nasze dzisiejsze spotkanie, nasze dzisiejsze spotkanie, które chciałem się właśnie oprzeć. Także rola szamana w tym słuchowisku, w tym, w tym, w tym na razie momencie naszej historii była bardzo duża, ponieważ to on wprowadził poprzez medytację, poprzez nakłonienie, poprzez nakłanianie Leandera właśnie, żeby wyruszył w głąb samego siebie, żeby przypomnieć sobie, kim jest. Medycyna, jak nazywa to szaman, to jest późniejszy etap. Późniejszy etap, ale już macie zalążki tego, już macie jakieś wskazówki, w którym, w jaki moment po prostu pójdziemy. Więc jest to w naszym, w naszym słuchowisku jakby oddanie czegoś, co jest naprawdę we wierzeniach ludowych, w tradycji ludowej, Ameryki Południowej. Więc chcieliśmy to zrobić. Miałem fajnego przewodnika, Dariusz Kasina, bez R, tak Dareczku, pomógł mi w tym i jest takim moim, powiedzmy sobie, mentorem, jeżeli chodzi o te tematy. Dużo na ten temat rozmawiamy, Darek ma dużo na ten temat do powiedzenia i mam nadzieję, że niedługo będzie mówił na podobnym filmiku, jak ja tutaj dzisiaj mówię, ale ja o słuchowisku. Więc yy, zapraszam Was, żebyście odsłuchali Wyspy Południowe, ale idźcie proszę po kolei od, od yy, prologu po emisariusza, który jest pierwszym odcinkiem, yy, po Wąwóz Umarłych, yy, po Najwyższą Radę. Yy, Idźcie po kolei, żeby całą tą historię mieć zlepioną. Więc yy, przedstawiając postać Światłosława, yy, który jest, yy, staraliśmy się, żeby oddać go jak najbardziej yy, jako szamana tamtych ludów, jako, jako dowódcę tamtych ludów, jako takiego guru tamtych ludów. Staraliśmy się jego naturę, jego wiedzę w tym bardzo małym aspekcie oddać. I jeszcze wam chcę coś powiedzieć na temat, na temat nagrania. Był, było u nas kiedyś obecne nagranie autorstwa Mirosława. Był to scenariusz Mirosława. Nie pamiętam nazwiska Mirka. Mirek jest niestety już świętej pamięci. Niedawno umarł. I chciałbym powiedzieć, że, że ten odcinek, który Mirek stworzył, wróci na kanał. Jest to pewna przygoda szamana Światłosława, która była zupełnie oddzielona od, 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 od głównej osi czasu słuchowiska i ona wróci. Także tu się, tu się właśnie chciałbym do tego zobowiązać. To wszystko na temat szamana Wysp Południowych. Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, piszcie. Ta historia na pewno jeszcze do Was wróci i na pewno będziemy ciągnąć tą, tą, tą historię, ponieważ szaman już niedługo wyruszy w podróż razem z magiem Joachimem do grobowca potężnego demona. Trzymajcie się, to wszystko na razie.